Yo. Z tej strony Marek Aureliusz. <laughs> I dzisiaj tematycznie, bo właśnie chciałem porozmawiać na temat bardzo ciekawego cytatu z tobą, Brachu, który pomógł mi wielokrotnie w moim życiu przetrwać, zwłaszcza ciężkie okresy w życiu, ale i również nie tylko ciężkie okresy, ale wniósł po prostu dużo pozytywów do mojego życia pod tym kątem, że definitywnie zwiększył po prostu to, jak bardzo cieszę się życiem i to, jak bardzo doceniam życie. Sprawił, że moja ogólna radość z życia drastycznie się poprawiła oraz sprawił, że zacząłem korzystać z życia dużo bardziej. I nauczyłem się, można by powiedzieć, że być niezależnym od zewnętrznych czynników wokół mnie pod kątem mojego samopoczucia. Czyli nauczyłem się, jak izolować swoje samopoczucie od tych zewnętrznych rzeczy, na które nie mam żadnego tak naprawdę wpływu. Bo widzisz, my jako ludzie bardzo często mamy tak, że uzależniamy swoje samopoczucie od tego, jak wygląda rzeczywistość wokół nas. Co jest niesamowicie smutne, jako że tak naprawdę wtedy uzależniamy swoje samopoczucie i swoją radość z życia od rzeczy, na które nie mamy tak naprawdę żadnego wpływu. I wtedy, wiesz, jeżeli wydarzy się coś nieszczęśliwego w naszym życiu, to nagle jesteśmy smutni z dupy, no nie? Zamiast dalej cieszyć się życiem, ponieważ pomimo tego, że może i ta jedna zła rzecz wydarzyła się w naszym życiu, to wciąż jest wiele pozytywów, za które moglibyśmy być wdzięczni, prawda? Widzisz, właśnie ten cytat to memento mori. To cytat, który przez stoików był jakby, wspomniany dosyć często tak naprawdę. I co ten cytat mówi, jakby tłumacząc go bezpośrednio, to pamiętaj, że umrzesz. Jest to cytat, który, jako taką ciekawostkę mogę ci powiedzieć, mam wygrawerowany na swoim zegarku. Możesz zapytać, kurwa, dlaczego mam na zegarku wygrawerowane, że kiedyś umrę, jakby to jest mega spoko, no nie? No według mnie mega spoko. Według mnie mega spoko pod tym kątem, że za każdym razem jak patrzę na ten zegarek, widzę ten odliczający czas, te sekundy, to przypominam sobie o tym, że moje życie nie jest wieczne i kiedyś się skończy i z każdą sekundą jestem coraz bliżej śmierci. A to popycha mnie do tego, żeby korzystać z każdego możliwego momentu w życiu tak bardzo, jak to jest tylko możliwe. Bo widzisz, my bardzo często jako ludzie właśnie żyjemy, jak gdybyśmy mieli żyć wiecznie. Jakby każdy z nas zdaje sobie sprawę z tego, że kiedyś będziemy musieli zmierzyć się ze śmiercią. Że kiedyś będziemy musieli popatrzeć jej w oczy.
Aczkolwiek nie mamy tego jakoś nie wiem na jakiej zasadzie to działa, ale jako ludzie po prostu jesteśmy w stanie niesamowicie dobrze ignorować tego typu fakty na rzecz pozostania w swojej strefie komfortu. Widzisz, każdy zdaje sobie sprawę z tego, że ta śmierć kiedyś do nich przyjdzie, kiedyś zapuka do ich drzwi. Aczkolwiek gdy się popatrzysz na to, jak żyją swoim życiem, to równie dobrze wydawałoby się, jak gdyby myśleli, że będą żyć wiecznie. Bo zadaj sobie teraz pytanie, jeżeli wiedziałbyś, że umrzesz na przykład dzisiaj lub jutro, to czy robiłbyś dalej te rzeczy na co dzień, które robisz, które robiłeś jak do tej pory na co dzień? Czy może jednak drastycznie zmieniłbyś swoje aktywności tak, aby rzeczywiście korzystać z tego życia? Tak, aby rzeczywiście stworzyć jakieś wspomnienia, które potem będziesz mógł wspominać kiedyś na swoim łożu śmierci. Tak, abyś mógł wykorzystać w pełni, póki jeszcze tak naprawdę je masz. Widzisz, to jest naprawdę ważne pytanie, które chciałbym, abyś sobie zadał. Bo to pytanie uświadomi ci, jak niesamowicie trwonisz swój czas na rzeczy, które nie mają totalnie żadnego znaczenia. I mówiłem to w jednym z poprzednich filmów, które wrzuciłem na ten kanał w tym tygodniu. Aczkolwiek jest to niesamowicie istotny temat, dlatego poruszam, dlatego cały czas o tym wspominam. Ponieważ to jest właśnie myśl, która mi niesamowicie na przykład pomaga nieustannie wychodzić ze strefy komfortu. Która mnie motywuje do tego, żeby właśnie non-stop, nieustannie, codziennie działać i popychać się poza swoją strefę komfortu i robić jakieś ciężkie rzeczy, pomimo tego, że no na ogół mi się tych rzeczy nie chce robić przez większość czasu. I jest tak dlatego, ponieważ przypominam sobie właśnie o tym, że kiedyś umrę. I ta świadomość tego, że kiedyś umrę, popycha mnie do tego, aby złapać życie za rogi i zacząć działać, ponieważ nie chcę znaleźć się w tym scenariuszu, o którym ci tak bardzo często wspominam właśnie, gdzie wiesz, patrzę śmierci w oczy i uświadamiam sobie, że zmarnowałem całe swoje życie, a mogłem zrobić tak tyle, tyle zajebistych rzeczy. Mogłem pojechać tu, tam, zwiedzić to, tamto, jakby poznać tych i tych ludzi, stworzyć taki i taki biznes, stworzyć taki i taki projekt, który odmieniłby kto wie ile ludzkich żyć na lepsze. Ale tego nie zrobiłem, bo wolałem sobie poskrolować na telefonie albo posiedzieć w swojej strefie komfortu, jak jakaś pizda oglądając, nie wiem, Netflixa, no nie? Więc przypominaj sobie o tym cały czas. Niech to będzie taka twoja mantra, memento mori. Przypominaj sobie o tym codziennie. Za każdym razem, jak nie będzie ci się chciało coś zrobić, memento mori. Przypominaj sobie o tym, że umrzesz. I że tak naprawdę to, że ty masz możliwość zrobienia tej rzeczy, której nie chce ci się zrobić, to jest błogosławieństwo. Bo niektórzy już niestety nie będą mieli okazji do tego, żeby to zrobić, bo już dzisiaj nie obudzili.
To jest pierwsza rzecz. Kiedy będziesz zmagał się z jakimiś problemami w życiu, będziesz przechodził przez jakiś gorszy okres, memento mori. Przypominaj sobie o tym, że w obliczu śmierci to najprawdopodobniej nie ma żadnego znaczenia. Bo zastanów się nad tym. W obliczu śmierci, gdybyś miał dzisiaj umrzeć lub też jutro, to przejmowałbyś się dalej tymi wszystkimi problemami, którymi przejmujesz się na chwilę obecną? Dalej byś dawał energię tym wszystkim głupim myślom w twoim umyśle, które nie mają żadnego znaczenia, które są nieprawdziwe, z którymi się cały czas kłócisz? Czy raczej byś je zignorował i cieszył się dosłownie każdym możliwym momentem, póki go jeszcze w ogóle masz? No raczej byś się cieszył tym momentem. No nie? I właśnie kiedy również jesteś w dobrych czasach, kiedy również cieszysz się życiem, przypominaj sobie memento mori, ponieważ to sprawi, że ty jeszcze bardziej docenisz ten moment. Postarasz się być jeszcze bardziej obecnym w tym momencie, żeby go po prostu nacieszyć się nim, napawać się nim tak bardzo, jak to jest tylko możliwe. Bo bardzo często jest tak, tak naprawdę właśnie to jest ten problem, który ma większość z nas, że my nie potrafimy być obecni. My nie potrafimy być po prostu tu i teraz. Nie potrafimy po prostu usiąść i nie wiem, nacieszyć się tą kawą. Po prostu nie wiem. O, przypomniałem sobie, jak bardzo lubię zapach kawy. Nacieszyć się właśnie jej zapachem. Nacieszyć się jej smakiem. Tylko bardzo często właśnie idziemy przez życie i o, szybko kawa, szybko kawa, bo nie zdążę do pracy, nie zdążę tu, nie zdążę tam, o, muszę zrobić jeszcze to i to i tamto. Tak naprawdę biegniemy przez to życie. My nie żyjemy tym życiem, my biegniemy przez to życie. Robimy taki speedrun. Tylko problem z tym jest taki, że kiedy robisz speedrun, to nie masz czasu nawet, żeby zauważyć tych małych szczególików tej gry, w którą grasz. Tych małych szczególików, które właśnie nadają piękno tej grze. I to w tych szczególikach jest właśnie to piękno tego życia. I ta radość, której szukasz. Tą grą właśnie jest życie. Kiedy robisz speedrun, to nie masz czasu nawet na to, żeby nacieszyć się tymi małymi rzeczami w życiu, które paradoksalnie właśnie dają najwięcej radości. Nie masz czasu, żeby nacieszyć się rzeczami takimi właśnie jak zapach dobrej kawy, jak smak dobrej kawy, jak ten śpiew ptaków na zewnątrz, jak te promienie słońca, które świecą na twoją twarz.
Jak ta muzyka, którą lubisz, która gra w tle. Zapominasz o tym, jak ogromnym błogosławieństwem jest w ogóle właśnie słyszeć tą muzykę. Gdzie są ludzie na tym świecie, którzy nie mają słuchu i zrobiliby wszystko, żeby móc usłyszeć tą muzykę. Więc przypominaj sobie o tym właśnie, że kiedyś umrzesz. Przypominaj sobie o tym codziennie, codziennie. Ponieważ wtedy to wymusi od ciebie to, abyś ty zaczął żyć stanowczo, abyś zaczął żyć tu i teraz. Zmusi cię do tego, żebyś przestał odkładać wszystko na później i zaczął robić te rzeczy już teraz. Ponieważ wtedy zdasz sobie sprawę z tego, że tak naprawdę jedyne, co masz, to tu i teraz. Ponieważ przyszłość nigdy nie jest gwarantowana. Jeśli będziesz odkładał swoje wymarzone życie na później, to ryzykujesz scenariusz, w którym tego wymarzonego życia nigdy nie doświadczasz. Więc zacznij żyć, bracho. Naprawdę, jakby chciałem ci to dzisiaj przekazać, ponieważ zawsze, kiedy przechodziłem przez zwłaszcza jakieś właśnie na przykład gorsze okresy, ale nie tylko, ogólnie jakby zauważyłem, że mam tendencję do bycia nieobecnym. Że mam tendencję do rozmyślania nad jakimiś rzeczami z przeszłości, które nie mają żadnego znaczenia. Lub mam też tendencję do martwienia się rzeczami, które mogą się wydarzyć w przyszłości, <laughs> na które nie mam totalnie żadnego wpływu. To jest sposób, w jaki po prostu mój umysł działa i oczywiście świadomie staram się to zmienić i jest coraz lepiej, aczkolwiek po prostu dalej to czasami występuje u mnie. I muszę sobie przypominać cały czas o tym, że memento mori właśnie, że jakby stary, ty umrzesz kiedyś. Czy w obliczu śmierci wszystkie te rzeczy, którymi tak bardzo się martwisz, teraz mają jakiekolwiek znaczenie? Nie. Więc zacznij cieszyć się tym momentem teraźniejszym. I zacznij go wykorzystywać. Ponieważ nigdy nie wiesz, czy ty będziesz miał znowu okazję do tego, żeby zrobić tą jakąś tam daną rzecz. Nigdy nie wiesz, czy będziesz miał tą okazję właśnie, którą masz teraz. Tak naprawdę nigdy już nie będziesz tak młody i tak zdolny i tak sprawny, jak jesteś teraz. Więc kiedy niby będzie najlepszy moment na to, żebyś ty zaczął robić to, co chcesz robić, niż teraz. No nie. I to jest właśnie taka świadomość, którą ja również miałem, taka myśl, która zmotywowała mnie do tego, żeby właśnie wyjść ze swojej strefy komfortu znacząco, kiedy poszliśmy z moim kumplem niedawno na Świdnicę. <laughs> Czyli trzeci najwyższy szczyt w Tatrach. Ogólnie wtedy dzień wcześniej byłem na kręglach ze znajomymi. Wróciłem bardzo późno, bo wróciłem około 3:00 w nocy. A mieliśmy wyjechać już o 5:00 lub też 6:00, nie pamiętam. Ale ogólnie zanim ja się wyzbierałem do spania, zanim usnąłem, no to tak naprawdę wtedy spałem tylko godzinę.
I również to była moja pierwsza wyprawa w jakiekolwiek wysokie szczyty, więc to też no, ciekawie, nie? Więc pomimo tego, że byłem po jednej godzinie snu, pomimo tego, że byłem niesamowicie zmęczony, pomimo tego, że miałem jeszcze niedoleczoną rwę kulszową, tak samo, ja i tak postanowiłem pójść. Ja i tak postanowiłem pójść, bo przypomniałem sobie właśnie wtedy, że memento mori. Że to może być ostatni raz, kiedy ja będę miał okazję do tego, żeby skorzystać z tego daru, jakim jest moje sprawne ciało. Skorzystać z tego daru, jakim jest posiadanie tak zajebistego przyjaciela, którego mam. Skorzystanie z tego daru, jakim jest życie, które mam, aby doświadczyć tego zajebistego uczucia, tego zajebistego doświadczenia, jakim jest wspięcie się na ten szczyt, no nie? I zobaczenie tego pięknego widoku, poczucie tego świeżego powietrza, usłyszenie tej ciszy, tej niesamowitej ciszy, która w tych wysokich górach panuje. Zobaczenia tych pięknych gór, no nie? I to mnie zmotywowało do tego, żeby pójść i ta myśl dawała mi siły w każdym z momentów podczas wspinania się na ten szczyt, podczas których chciałem się poddać. Ponieważ kiedy wspinałem się na ten szczyt, to było wiele momentów, gdzie mój umysł próbował mi wmówić, że a stary, nie damy rady, dawaj wracamy, powiedz Krzychowi, żebyśmy wrócili, jakby wiesz, o co chodzi, jesteśmy zmęczeni, kontuzja, jeszcze nam się coś stanie, o jest coraz gorzej mi się oddycha, jakby cały czas miałem tego typu myśli w głowie, no nie? I wydaje mi się, że każdy z nas ma tego typu myśli, bo każdy z nas ma tą pizdę z tyłu głowy tak naprawdę, która próbuje nas utrzymać w tej strefie komfortu. Ponieważ tak jak tu mówiłem wielokrotnie, jakby nasz umysł kojarzy strefę komfortu z przetrwaniem. Dlatego mamy ten głos z tyłu głowy, który próbuje nas cały, cały czas przekonywać do tego, żebyśmy pozostali w swojej strefie komfortu. No nie? Bo on myśli, że robi to dla naszego dobra, aczkolwiek niekoniecznie tak jest. Więc miałem cały czas te myśli, ale właśnie wtedy przypominałem sobie o tym, że kurwa, chciałbym umrzeć ze wspomnieniami. Chciałbym umrzeć i podczas, wtedy kiedy będę umierał, chciałbym sobie powspominać. Popatrzeć sobie na swoje życie i nacieszyć się tymi wspomnieniami, które stworzyłem. Umrzeć z tą świadomością, że naprawdę zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby przeżyć to życie w dobry sposób. Żeby je wykorzystać. Bo życie to dar, stary. Naprawdę. Życie to dar. Więc zacznij je traktować w ten sposób.
Chcę, żebyś wiedział, że niezależnie od tego właśnie, jak ciężko by teraz nie było w twoim życiu może, to pamiętaj o tym, że właśnie niezależnie od tego, jak zła ta sytuacja by nie była, zawsze możesz odmienić ją o 180 stopni. Na taką, którą chcesz, żeby ona była. Więc jeśli właśnie zmagasz się teraz z jakimiś problemami, czujesz, że cały świat cię przygniata, że twoje problemy cię przygniatają i również twój umysł jest twoim wrogiem i cały czas wypomina ci coś tam z przeszłości albo sprawia, że martwisz się o przyszłość, to przypominaj sobie o tym przysłowiu właśnie, że memento mori, że kiedyś umrzesz. Bo to pomoże ci niesamowicie docenić ten moment teraźniejszy, w którym jesteś na chwilę obecną. I zmotywuje cię do tego, żeby cieszyć się życiem, póki to życie tak naprawdę masz. I zmotywuje cię do tego, żeby właśnie działać. I sprawi również, że będziesz bardziej obecny. Dzięki czemu zaczniesz cieszyć się życiem. Bo widzisz, właśnie o to chodzi, że szczęście tak naprawdę to nie jest... Ono nie wynika z jakichś zewnętrznych rzeczy, z jakichś zewnętrznych sukcesów i tak dalej. Tak naprawdę, żeby być szczęśliwym, ty nie potrzebujesz niczego poza sobą. Nie potrzebujesz niczego poza decyzją, że chcesz być szczęśliwy tu i teraz. I to szczęście tak naprawdę wynika przede wszystkim według mnie z obecności i wdzięczności. Właśnie. Czyli z obecności tu i teraz, bo gdy jesteś tu i teraz i skupiasz się tylko na tym, co jest tu i teraz, nie masz żadnych zmartwień, bo tak naprawdę, gdy się na to popatrzysz, na przykład ja jestem tu i teraz. Nic mi nie grozi tu i teraz. Nic. Tak samo tobie. Oglądasz teraz ten film. Jesteś bezpieczny. Nic ci nie grozi. Więc kiedy sobie to uświadomisz, to uświadomisz sobie, że tak naprawdę wszystkie zmartwienia albo pochodzą z przeszłości, albo pochodzą z przyszłości. I w obu tych przypadkach to oznacza, że te zmartwienia tak naprawdę nie istnieją. <laughs> Więc przestań się nimi przejmować. Wiadomo, planuj swoją przyszłość i tak dalej, ale pamiętaj o tym, żeby cieszyć się tym, co jest tu i teraz, bo tu i teraz to jest jedyne, co masz. Tak naprawdę. Więc bądź bardziej obecny. I bądź wdzięczny. Bo ja wiem, że ty możesz patrzeć, nie wiem, na jakichś ludzi na Instagramie, którzy mają te wszystkie rzeczy, których ty masz i porównujesz się do nich i czujesz się przez to chujowo i tak dalej, że nie jesteś wystarczająco dobry i tak dalej, że nie masz tego i tego i tego, a chciałbyś to mieć. Ale zaufaj mi, stary, że tak naprawdę ten medal ma dwie strony. Widzisz, tak, zawsze, twoje życie zawsze mogło być lepsze, oczywiście. Ale również zawsze mogło być gorsze. I kiedy ty porównujesz się do tego kogoś na social mediach, ktoś inny najprawdopodobniej porównuje się do ciebie.
I zrobiłby wszystko, żeby być w twojej sytuacji na chwilę obecną. Bo pomimo tego, że możesz nie mieć nie wiadomo ile pieniędzy, jakichś sukcesów i tak dalej, wciąż najprawdopodobniej masz dach nad głową, wciąż najprawdopodobniej masz ciepłe jedzenie codziennie, wciąż najprawdopodobniej masz internet, jeżeli to oglądasz. Wciąż najprawdopodobniej masz dostęp do czystej wody. Masz wygodne łóżko, w którym możesz spać. A to są rzeczy, które no wbrew pozorom tak naprawdę miliony ludzi na tym świecie nie ma. I oni zrobiliby wszystko, żeby być w twojej sytuacji. Więc tak, jak najbardziej dąż do tych wszystkich sukcesów, które chcesz osiągnąć, ale pamiętaj o tym, żeby być obecnym tu i teraz, cieszyć się całym tym procesem i cieszyć się również tym, co masz już tu i teraz. Być za to wszystko wdzięcznym. Bo tak naprawdę, jeżeli nie jesteś wdzięczny za to, co masz już teraz, to dlaczego Bóg miałby ci dać więcej? Jeżeli nie jesteś wdzięczny za to, co On już ci dał. Prawda? To właśnie te pozytywne emocje sprawiają, że ty zaczynasz przyciągać więcej tych dobrych rzeczy. Naprawdę, spróbuj przez następne parę dni. Zacznij cieszyć się tym, co masz tu i teraz. Zacznij doceniać te rzeczy, które już masz w swoim życiu. Przestań się skupiać na negatywach, kompletnie je zignoruj. I zacznij się skupiać tylko i wyłącznie na pozytywach. I zobacz, co się stanie wokół ciebie, w twojej rzeczywistości. Bo zaufaj mi, że jeżeli zaczniesz doszukiwać się rzeczy, za które możesz być wdzięczny i z których powodu możesz być szczęśliwy tu i teraz, wtedy wszechświat zacznie ci dawać więcej tych rzeczy. Zacznie ci dawać jeszcze więcej rzeczy, więcej sytuacji, wysyłać więcej ludzi, dzięki którym ty będziesz odczuwał jeszcze więcej tych emocji, wdzięczności i radości. Bo widzisz, wszechświat to jest lustro. I wszechświat wysyła ci tylko i wyłącznie to, co ty mu wysyłasz. Więc jeśli chcesz, aby wszechświat wysyłał ci pozytywne rzeczy, ty najpierw mu wyślij pozytywną energię w postaci swoich pozytywnych emocji. Więc to chyba wszystko, co chciałem ci przekazać. Tak jak mówię, ciesz się życiem, brachu, ponieważ to jest dar. To jest naprawdę piękny dar. Pamiętaj o tym, że większość twoich problemów w obliczu śmierci nie mają żadnego znaczenia, więc po co się nimi przejmować tak naprawdę? Rozwiąż je, jeśli możesz. Jeśli nie, to dodatkowo po chuj się tym przejmować. Skup się na tym, na co masz kontrolę, czyli właśnie na tych rzeczach, które ty robisz, całą resztę zostaw Bogu. I przypominaj sobie o tym, właśnie o tej śmierci, że kiedyś umrzesz. I niech ta myśl motywuje cię do tego, żeby wykorzystywać każdy dzień tak bardzo, jak to jest tylko możliwe. Niech ta myśl da ci to poczucie tej pilności, żebyś ty zaczął żyć pilnie, żebyś ty już teraz robił wszystkie te rzeczy, które cały czas odkładasz nam później. Bo jeśli nie zrobisz tego teraz, to ryzykujesz, że już nigdy nie będziesz w stanie tego zrobić. Jest to tyle. Trzymaj się, brachu. Życzę ci powodzenka. I pamiętaj, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro.